Do sklepu, na pocztę czy stację kolejową z różnych powodów podróżujemy autobusami. Normalny bilet kosztuje dwa pięćdziesiąt i tyle zapłacę ja. Emeryci i renciści dużo mniej.
Ja za siedemdziesiąt pięć groszy podróżuję.
Za siedemdziesiąt pięć groszy.
Tak.
To dość tanio.
Tanio, tanio. Bo to jako renciści, emeryci to mają zniżkę.
Za bilet nie zapłacą natomiast mieszkańcy gminy Skarbimierz po siedemdziesiątym roku życia.
Ja jeżdżę za darmo już ładnych parę lat. Już mój wiek dorósł do tego.
Od niedawna do tego grona należy także pani Janina.
Dla mnie to wyjątkowy jest dzień, ponieważ przecież mój jest pierwszy dzień, w którym rozwiązałam umowę o pracę z zakładem za porozumieniem stron i przechodzę na emeryturę.
Dlatego od tej pory pojedzie za darmo. Z kolei pan Michał, który często wybierał jednoślad, dzięki zniżkom jeździ autobusami częściej niż dotychczas.
Jeżdżę częściej, bo, pier-, bo, bo ja lubię jeździć rowerem, nie? Dojeżdżałem do roboty przez osiemnaście lat. A teraz tak sobie myślę, kurde, za siedemdziesiąt pięć groszy czy za złoty trzydzieści pięć? Nie. Wolę już pojechać sobie rowerem, ale na spacerek.
Ilość pasażerów najlepiej zna kierowca autobusu.
W czasie szkoły to jest bardzo dużo młodzieży, a, a i osób starszych też nie brakuje. Zwłaszcza w godzinach dziewiąta, dziesiąta to wyruszają na brzeg. To jest dla nich bardzo dobre. Jakieś zakupy czy, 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 czy wyjście na miasto.
Zwłaszcza że ludzie starsi jeżdżą często do lekarza, więc potrzebują dojechać do brzegu.
Cieszę się, że, że jest ten autobus, bo co godzinę mamy autobus, nie? I nie ma problemu. Tylko najgorzej jest y, sobota, niedziela z autobusami, bo jest ich bardzo mało.
Mimo to autobus jest jedynym publicznym środkiem lokomocji między miejscowościami gminy a miastem Brzeg.
Na ogół mieszkańcy korzystają z własnych pojazdów prywatnych, ale ta grupa właśnie emerytów, rencistów jest w tej trudniejszej sytuacji. Także generalnie organizujemy dowozy emerytów, rencistów, ale również dzieci do szkół.
Jak widać, autobusy są potrzebne każdemu, a zniżki sprzyjają częstszym podróżom.
Gdyby nie te autobusy? No nie wiem, no chyba na nogach by trzeba było chodzić. No muszą być autobusy, jakby to było bez. Musi być jakiś dojazd, prawda?
Przypomnijmy, że ze zniżek mogą korzystać wyłącznie mieszkańcy gminy Skarbimierz posiadający dokument potwierdzający wiek.